Dzień dobry, wysiewam dzisiaj groszek pachnący w fantastycznej odmianie, takiej czerwonej, intensywnie. Groszek pachnący jest fantastyczną rośliną jednoroczną, którą możemy stosować do uprawy na rabatach albo w takich miejscach, gdzie chcemy, żeby ten groszek mógł się piąć. Ogromną zaletą groszku pachnącego, jak sama nazwa wskazuje, jest to, że on fenomenalnie pachnie. Cudownie nadaje się na takie cięte kwiaty, do takich ma- małych bukiecików, które po prostu przez całe lato zachwycają nas pięknym zapachem. Ja mój groszek pachnący posadzę najprawdopodobniej w dużych donicach, na których zrobię taki jakby wigwam, takie tipi, i po których będzie się ten groszek piął. Producent zaleca, żeby wysiewać groszek od marca do kwietnia. Groszek można wysiewać prosto do gruntu, jak już tak się zrobi cieplej, albo na rozsadę. Ja chcę, żeby ten groszek był trochę szybciej, dlatego zdecyduję się uprawiać go właśnie na rozsadę i wysieję go na sam koniec lutego. Warunki takie oświetleniowe są już coraz lepsze, tego światła jest coraz więcej, a groszek pachnący nie boi się chłodu. On spokojnie wytrzymuje takie kilkustopniowe przymrozki, więc ten termin będzie możliwie dobry już dla groszku. Mam tak, kawałek takiej dużej multipalety, którą przecięłam po prostu i z jednej takiej wielkiej zrobiłam chyba sześć takich mniejszych. One są później łatwiejsze do ustawiania na parapecie, w ogóle łatwiejsze do przenoszenia, a poza tym możemy sobie wtedy taką jedną paletę podzielić na kilka mniejszych i każdą małą wykorzystać do czegoś innego. Do mm, tych komórek multipalety nasypałam ziemi do siewu i pikowania. Są tutaj jakieś pozostałości, jeżeli widzicie perlitu, ale po prostu to miałam na spodzie wiadra, więc tak wpadło, ale ziemi specjalnie nie mieszałam z perlitem, dlatego że nasiona groszku pachnącego są dosyć duże, jak widzicie tutaj, i one nie potrzebują po prostu do kiełkowania perlitu, dlatego że on tutaj niewiele zmieni, a perlit jest dosyć kosztowny, lepiej go zostawić do takich małych nasionek, do czegoś, co, na czym nam będzie bardzo zależało. Mam długopis, obudowę od długopisu, która będzie mi robiła za pikownik czy pikulec, jak tam zwał, tak zwał. I tym właśnie moim długopisem porobię sobie tutaj takie otworki. Każdym. Po jednym, ale chyba zdecyduję się zrobić po dwa, żeby wysiać gęściej. To jednak zrobię po dwa.
otworki i posieję po dwie, po dwa nasiona, po dwie roślinki, żeby już nie musieć dwóch takich multiplatów przeznaczać do tego groszku, tylko jeden. W tym roku chcę trochę ograniczać się z tymi rozsadami w miarę możliwości, bo wiecie, ja mam tyle potrzeb i takie aspiracje, a niestety miejsca to mam no mało, tak jak każdy z nas ma to miejsce ograniczone. Mój groszek, żeby szybciej wykiełkował, ja dobę wcześniej namoczyłam po prostu w ciepłej wodzie w tym pudełeczku, jakimś, po jakimś serku. Rośliny, nasiona w zasadzie były w tej wodzie namaczane przez dwanaście czy trzynaście godzin, przez całą po prostu noc. Namoczyłam to wieczorem, teraz mamy poranek i nasiona troszkę spęczniały, zrobiły się większe, odzyskały trochę wilgoci, one szybciej wykiełkują. Nie musicie groszku siać, ale wtedy siać, <laughs> moczyć, ale wtedy on będzie kiełkował troszkę dłużej. No i trzeba będzie tam też częściej podlewać, żeby tą ziemię utrzymać w stanie takiej dobrej wilgotności. Będę wysiewała po dwa nasionka do tych dziurek, które zrobiłam. Czyli w każdej komórce tej multipalety będą dwa otworki z dwoma nasionkami, czyli docelowo, jeżeli wyrosną wszystkie roślinki, to powinny się pojawić dwie w komórce. I będzie to wystarczająco, dlatego że ja nie będę trzymała mojego groszku długo na etapie rozsady, tylko będę go stosunkowo szybko wysadzała później do tych donic i do gruntu, w zależności od tego, ile mi tych roślinek urośnie, więc nie potrzebuję tutaj dużych. No zostało mi troszkę nasionek, więc decyduję się jednak wysiać po trzy. Naprawdę nie chce mi się już do tego aranżować kolejnej multidoniczki. Tym bardziej, że ja nie będę potrzebowała tak wielu, komu-, tak wielu miejsc do wysadzania później tego groszku. A mam taką świadomość, że no na pewno część tych nasion nie wykiełkuje, bo rzadko zdarza się tak, żeby wszystkie te nasiona nam wykiełkowały. Zwykle jakieś jednak nie kiełkują, więc nawet czasami jest dobrze sobie posadzić czy posiać więcej, bo w razie co, to zawsze mamy. Ok, wysiałam wszystkie. No i teraz po prostu przysypę te otworki tak, żeby te nasionka mi się tam schowały i podleję dosyć mocno, odstawię ten multiplat w miejsce ciepłe. Teraz woda.
Można sobie podlewać oczywiście doniczką, <laughs> doniczką, konewką, Boże, ale ja stosuję często taką, taką butelkę ze zrobionym otworem, bo bardzo wygodnie się tym podlewa i wiecie, nie rozmywa się ta woda, po prostu nie robią się takie dziury, tylko tak kroplując można tym podlewać, o, kropelka po kropelce, ale jak sobie naciskam na nią, bo jest miękka, to wychodzi więcej i podlewa się szybciej. No nie wygląda to teraz zbyt estetycznie, ale to nie o to chodzi, żeby estetyka była, ha? Tylko żeby nam rosło. Zawsze sobie tutaj zgarniam z tych przestrzeni, tak żeby no to jakoś wyglądało. I odstawię w ciepłe miejsce i będę czekała na wschody. Kiedy tylko wschody się pojawią, groszek od razu przeniosę do chłodniejszego pomieszczenia albo przykręcę kaloryfer. Jeszcze nie wiem, gdzie go postawię, więc to jest taka już płynna tutaj informacja dla Was. Kiedy zacznie kiełkować, zacznie rosnąć i będzie już naprawdę fajny, możecie go zacząć przycinać, uszczykiwać. Na przykład urwać paznokciem stożek wzrostu i wtedy ten groszek będzie się rozkrzewiał. Opinie są różne. Niektórzy twierdzą, że ten rozkrzewiany groszek uszczykiwany, co prawda rośnie gęściej, ale za to jest niższy. Natomiast ten, którego nie uszczykujemy, nie będzie tak gęsty, tylko będzie rósł bardzo wysoko, więc tutaj metoda postępowania będzie zależna od tego, na czym Wam zależy. Jeżeli chcecie mieć groszek wysoki, żeby na przykład się osłonić gdzieś, to właśnie zalecam nie uszczykiwać. A jeżeli chcecie mieć gęsty, taki fajnie zagęszczone miejsce z pachnącym groszkiem, to może lepiej uszczykujcie. Na dobrą sprawę każdy musi przetestować u siebie we własnych warunkach, bo moje rady to jedno, rady innych osób to też, też inna sprawa. Ale tak naprawdę wszystko okazuje się w praktyce, bo każdy z nas ma inne warunki w tych swoich ogrodach, każdy ma jakiś tam inny sposób postępowania, każdy kupi też inną roślinę, innej odmiany. Nasiona mogą mieć też różną żywotność, roślina będzie miała lepsze bądź gorsze warunki do wzrostu. Nie, nie ma jednej skutecznej drogi postępowania. Pamiętajcie, nawet te moje porady, o których ja Wam mówię, to są takie rzeczy, które warto zastosować, warto sprawdzić, ale to nie jest jedyna droga słuszna postępowania i to nie jest tak, że tylko tak zawsze trzeba, a inaczej to się nie uda, bo może się udać. I warto testować, tak samo z groszkiem. Jak groszek Wam wykiełkuje, pamiętajcie przenieść go gdzieś, gdzie będzie miał chłodniej, żeby się tak maksymalnie nie wyciągał. A jeżeli zobaczycie, że już jest na tyle duży, że warto go wysadzać do gruntu, a ja byłabym skłonna zaryzykować wysadzenie do gruntu groszku nawet w połowie marca. Zobaczymy, jak on będzie rósł. Też możecie spróbować. Jeżeli się obawiacie, że coś Wam tam rzeczywiście się nie uda, no to poczekajcie trochę dłużej, na przykład do kwietnia, kiedy te przymrozki no będą, ale już ryzyko, że będą duże, nie, a nie będzie aż tak straszne.
Groszki pachnące niestety zetnie nam mróz, który pierwszy przyjdzie, więc żeby móc się nimi cieszyć dłużej, warto wysiać je na rozsadę, pamiętając, że jest to roślina, która lubi chłód. Zawsze jak coś wysiewacie, uprawiacie, to musicie się zorientować, czy roślina jest na przykład ciepłolubna, tak jak pomidory, czy jest to roślina na przykład pokroju, nie wiem, pora bądź właśnie groszku, która woli jednak chłodniejsze warunki, żeby można było dostosować to do swoich warunków. Kiedy Wam wykiełkują rośliny, pamiętajcie, żeby nie przechowywać ich bezpośrednio dalej cały czas w domu na parapetach, gdzie jeszcze pod spodem jest kaloryfer, który grzeje, a w pomieszczeniu jest dwadzieścia kilka stopni, dlatego że ta rozsada będzie tak marna, że no może nic z niej nie być, może się nie udać. Dajcie znać, czy wysiewacie groszki, a jeśli tak, to jakie macie odmiany groszków i w ogóle czy lubicie groszki, bo to jest taka specyficzna roślina, to albo się ją kocha, albo się ją nienawidzi. Ja akurat kocham za ten zapach i tą delikatność, no ale wy może macie inne upodobania. <laughs> Do usłyszenia, pa!